Drodzy widzowie, właśnie dziś mam dla Was informację, która może całkowicie odmienić Waszą codzienność. Nazywam się Mickiewicz i w tym materiale opowiem o ustawie, którą prezydent Nawrocki zatwierdził i która wejdzie w życie już od 22 września. To nie jest żadna plotka ani zapowiedź bez pokrycia. To już pewne, podpisane i gotowe do realizacji. Seniorzy w całej Polsce dostaną nowe wsparcie finansowe, które będzie widoczne w portfelach już od pierwszych wypłat po tej dacie. Jeśli interesuje Was, jakie dokładnie kwoty wchodzą w gry, kogo obejmie ta zmiana i jak wpłynie ona na Wasze codzienne życie, zostańcie ze mną do samego końca, bo uwierzcie mi, jeśli obejrzycie tylko połowę albo przeskoczycie fragmenty, nie zrozumiecie całości, a każdy szczegół tutaj ma ogromne znaczenie. Czy zastanawialiście się, dlaczego właśnie teraz rząd i prezydent zdecydowali się na taką zmianę? Dlaczego akurat 22 września będzie tą datą, od której seniorzy poczują realne wsparcie? Odpowiedź jest prosta. Sytuacja finansowa emerytów wymagała natychmiastowych działań. Wysokie ceny żywności i rosnące opłaty za mieszkanie, leki i media sprawiły, że wielu z Was każdego miesiąca musi liczyć każdą złotówkę. Nowa ustawa ma być odpowiedzią na te problemy. Ale uwaga, to nie jest podwyżka dla wybranych. To rozwiązanie, które obejmie szeroką grupę seniorów, zarówno tych z niższymi świadczeniami, jak i tych ze świadczeniami średnimi. Może teraz myślicie, o ile dokładnie wzrosną te świadczenia? Czy będą to tylko symboliczne kwoty, które niewiele zmieniają? Czy realna pomoc, którą naprawdę poczujecie w portfelach? Właśnie na to pytanie odpowiem w tym filmie. Mogę wam jednak zdradzić już teraz, że mówimy o pieniądzach, które wielu osobom pozwolą odetchnąć z ulgą. To mogą być dodatkowe dziesiątki, a w niektórych przypadkach nawet setki złotych miesięcznie więcej. Zastanówcie się, co to może oznaczać łatwiejsze opłacenie rachunków, mniej stresu przy zakupach, a może nawet możliwość odłożenia paru złotych na własne przyjemności, czy wsparcie wnuków. Dlaczego mówię wam to już teraz? Bo chcę, żebyście byli przygotowani, żeby nikt z was nie przegapił tego, co mu się należy i żebyście wiedzieli krok po kroku, jak wygląda harmonogram wypłat, jakie warunki trzeba spełnić, a raczej jakie zostaną spełnione automatycznie oraz co zrobić, żeby pieniądze trafiły na wasze konto bez żadnych opóźnień. W tym filmie znajdziecie wszystkie odpowiedzi i jeszcze raz powtórzę, oglądajcie go od początku do końca, bo jeśli urwiecie w połowie, możecie nie dowiedzieć się tego, co najważniejsze. Jeśli ta wiadomość jest dla was ważna, jeśli chcecie, żeby dotarła także do waszych znajomych, rodziny czy sąsiadów, kliknijcie przycisk lubię to i zasubskrybujcie kanał. To nic nie kosztuje, a dla mnie jest sygnałem, że takie treści są dla was potrzebne. A teraz bez zbędnego przedłużania przechodzimy do szczegółów. Co dokładnie zmieni się od 22 września i jak wpłynie to na wasze świadczenia?
Drodzy widzowie, teraz przechodzimy do sedna sprawy i szczegółów, które naprawdę mają dla Was ogromne znaczenie. Skoro już wiecie, że od 20 do 2 września wchodzi w życie ustawa zatwierdzona przez prezydenta Nawrockiego, czas przyjrzeć się temu, co dokładnie ona oznacza w praktyce. Wiem, że wielu z Was czekało na ten moment, bo każda dodatkowa złotówka w portfelu to ogromna ulga. Dlatego właśnie dzisiaj powiem Wam krok po kroku, jak wygląda ta zmiana, kogo dotyczy, w jakiej wysokości możecie liczyć na wsparcie i jak przygotować się do nadchodzących wypłat. Moim celem jest, żeby każdy z Was po obejrzeniu tego materiału miał pełną jasność i poczucie spokoju, że wszystko jest pod kontrolą. Najpierw spójrzmy na to, kogo obejmą nowe przepisy. Zmiany dotyczą szerokiej grupy seniorów, zarówno tych pobierających emerytury, jak i renty. To oznacza, że niezależnie od tego, czy macie świadczenia minimalne, średnie czy nieco wyższe, w waszych portfelach pojawią się dodatkowe pieniądze. Nie ma tutaj mowy o wyjątkach, które mogłyby kogoś wykluczyć czy sprawić, że tylko nieliczni zyskają. Ustawodawca wyraźnie wskazał, że rozwiązanie ma charakter powszechny i obejmie praktycznie wszystkich świadczeniobiorców. To bardzo dobra wiadomość, bo przecież każdemu seniorowi należy się wsparcie w czasach, kiedy ceny rosną w takim tempie. Kolejna istotna rzecz to kwoty. I tutaj pewnie wielu z Was czuje największą ciekawość. O ile wzrosną świadczenia? Otóż nie ma jednej sztywnej stawki dla wszystkich. Wysokość wzrostu zależy od wielu czynników. Przede wszystkim od tego, jaką macie wysokość emerytury podstawowej. Osoby, które pobierają najniższe świadczenia, zobaczą podwyżkę rzędu kilkudziesięciu złotych miesięcznie, co w skali roku daje już znaczącą sumę. Dla osób ze świadczeniami średnimi i wyższymi kwoty te będą większe. W niektórych przypadkach mówimy nawet o kilkusetkach złotych miesięcznie więcej. To już różnica, którą naprawdę można odczuć w domowym budżecie. Wyobraźcie sobie, że co miesiąc macie dodatkowe 100 czy nawet 300 złotych. To oznacza łatwiejsze opłacenie rachunków, mniej stresu w sklepie i możliwość kupienia tego, co do tej pory trzeba było odkładać na później. Wielką zaletą nowego rozwiązania jest to, że nie musicie składać żadnych dodatkowych wniosków, biegać po urzędach, ani wypełniać skomplikowanych formularzy. Wszystko odbędzie się automatycznie. Jeśli macie już przyznane świadczenie, to podwyżka pojawi się w przelewie razem z waszą regularną wypłatą. Pierwsze wyższe kwoty zobaczycie w przelewach, które będą realizowane od końca września i na początku października zgodnie z harmonogramem wypłat ZUS. To ogromna ulga, bo przecież wszyscy wiemy, ile stresu potrafią sprawić formalności. Tym razem możecie być spokojni. System zrobi wszystko za was.
Może teraz ktoś z was zadaje sobie pytanie, dlaczego ta zmiana jest tak ważna i dlaczego akurat teraz została wprowadzona? Odpowiedź jest prosta. Sytuacja ekonomiczna w kraju sprawia, że seniorzy potrzebują dodatkowego wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Inflacja wciąż jest odczuwalna. Ceny w sklepach i aptekach nie spadają, a rachunki za energię czy czynsze potrafią przyprawić o zawrót głowy. Młodsze osoby mają możliwość dorobienia, zmiany pracy czy dodatkowych zleceń, ale seniorzy często takiej opcji nie mają. Ich jedynym źródłem dochodu są świadczenia emerytalne i rentowe. Dlatego każda podwyżka jest tu nie luksusem, ale koniecznością. Chcę też podkreślić, że ta zmiana nie jest jednorazowym dodatkiem, który znika po jednym miesiącu. To podwyżka systemowa, która zostanie z wami na stałe. To oznacza, że nie tylko we wrześniu i październiku, ale w każdym kolejnym miesiącu będziecie otrzymywać wyższe świadczenia. I co więcej, ustawodawca przewidział, że ta zmiana otwiera drogę do kolejnych korzystnych rozwiązań w przyszłości. To daje nadzieję, że nie jest to ostatnie wsparcie, jakie trafia do seniorów, ale początek szerszej polityki ukierunkowanej na poprawę waszej sytuacji finansowej. Pomyślcie też o tym w kontekście końcówki roku. We wrześniu i październiku macie już gwarantowaną podwyżkę. W listopadzie i grudniu czeka was jeszcze dodatkowe świadczenie w postaci 14 emerytury, co oznacza, że końcówka tego roku będzie naprawdę korzystna. Dla wielu osób to pierwszy raz od dawna, kiedy będą mogli zakończyć rok z dodatkowymi pieniędzmi w kieszeni, a nie z obawą, czy starczy na wszystko. To także świetna wiadomość. Dla tych, którzy planują wydatki świąteczne, będzie po prostu łatwiej. Teraz powiedzmy sobie szczerze, wiem, że wielu seniorów zastanawia się, jak najlepiej wykorzystać te dodatkowe środki. Oczywiście każdy z was ma inne potrzeby i priorytety, ale warto pamiętać, że nawet drobne dodatkowe kwoty można dobrze zagospodarować. Można przeznaczyć je na leki, których często potrzebujecie. Można opłacić rachunki, ale można też pozwolić sobie na małą przyjemność. Może to być prezent dla wnuków, wyjazd do rodziny albo coś, co sprawi, że życie stanie się choć trochę lżejsze i radośniejsze. To jest wasz czas, by zadbać o siebie, a nie tylko o obowiązki. Nie można też zapominać o kwestiach praktycznych. Skoro zmiana wchodzi w życie od 22 września, warto upewnić się, że wszystkie wasze dane w ZUS są aktualne. Jeśli zmieniliście numer konta bankowego czy adres zamieszkania, koniecznie sprawdźcie, czy informacje są zaktualizowane, aby nie było żadnych opóźnień w przelewach. To drobny krok, a pozwoli uniknąć zbędnego stresu. Kiedy spojrzymy na całość sytuacji, widać wyraźnie, że ta ustawa to realna pomoc, a nie symboliczny gest. To wsparcie, które daje wam większe poczucie bezpieczeństwa i stabilności finansowej. Wreszcie pojawia się rozwiązanie, które naprawdę odpowiada na wasze potrzeby. I choć pewnie zawsze można zrobić więcej, ta zmiana to krok w dobrym kierunku. Seniorzy zyskują w końcu coś, co pozwala im odetchnąć z ulgą. Warto też zwrócić uwagę na to, że nowe przepisy mają ogromne znaczenie nie tylko dla waszych portfeli, ale także dla waszego poczucia stabilności i bezpieczeństwa. Wiele osób starszych martwi się każdego miesiąca, czy wystarczy na wszystkie najważniejsze potrzeby, czy nie trzeba będzie rezygnować z czegoś, co jest naprawdę istotne. Dzięki tej zmianie możecie poczuć większy spokój, bo choć podwyżki nie rozwiążą wszystkich problemów, to na pewno ułatwią codzienne życie. I to jest największa wartość tej ustawy. Nie obietnica na przyszłość, ale konkret, który działa już od 22 września. Zastanówcie się także nad długofalowym znaczeniem tej decyzji. Każda podwyżka, nawet jeśli wydaje się niewielka w skali roku, daje naprawdę sporą sumę. Jeśli miesięcznie dostajecie dodatkowe kilkadziesiąt lub kilkaset złotych, to w ciągu roku mówimy już o kwotach rzędu kilkuset czy nawet kilku tysięcy złotych więcej. To są pieniądze, które realnie mogą poprawić waszą sytuację finansową i pozwolić planować przyszłość z większym spokojem. Dlatego właśnie tak ważne jest, abyście oglądali ten materiał do końca i nie pomijali żadnej części. Jeśli zobaczycie tylko fragment, to możecie nie zrozumieć w pełni wszystkich M.